My apple tree, my
Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem k. Wojak. Witam w pierwszym odcinku Call of Duty Warzone, czyli Battle Royale w Modern Warfare. Musiałem jakoś nagrać po prostu nie mogło tego na moim kanale zabraknąć, tym bardziej, że ja te Battle Royale u mnie na kanale się dosyć rzadko pojawiają, więc tym bardziej chciałem to nagrać. Moi drodzy, twórcy tutaj zastosowali kilka ciekawych rozwiązań. Na przykład to, że nie zaczynasz gry całkowicie z pustymi rękoma, tylko z pistoletem. I na przykład możesz już ostrzeliwać ludzi, no bo i odstrzeliwać też ludzi, którzy spuszczają się na spadochronach dopiero, żeby tą rozgrywkę zacząć. To też ciekawe, moi drodzy, tak naprawdę każdy gracz ma dwie szanse tutaj. Jeżeli umrze za pierwszym razem, trafiasz do gułagu, gdzie walczysz jeden na jeden z innym graczem, który umarł. I dopiero jak wygrasz tą walkę, jeżeli wygrasz tą walkę, wracasz do gry. Jeżeli ją przegrasz, no to niestety żegnasz się z rozgrywką. Niestety póki co nie ma możliwości gier takich typowo dla solo. Ja oczywiście dzisiaj gram solo. Co za tym idzie, mamy bardzo duże szanse, że większość graczy, których gdzieś tam spotkamy, byli gdzieś tam właśnie zgrupowani po trzy osoby i gdzieś tam mają informacje mniej więcej, gdzie ty jesteś, i wtedy nawet po zabiciu jednej osoby może ci być bardzo, bardzo trudno. Ale liczę na to, że twórcy to gdzieś tam w przyszłości nareperują i będzie wszystko pięknie. Cóż, moi drodzy, dzisiaj pomimo, może nie był mój wynik jakiś fenomenalny, ale grało mi się całkiem przyjemnie. Zapraszam do oglądania.
Battle Royale. Oznacz strefę dla twojej drużyny, żołnierzu.
Cóż, moi drodzy, mi się wydaje, że
Unikać kontaktu z wrogiem.
tutaj gdzieś przy farmie sobie wyląduję.
Przebić się do bezpiecznej strefy.
Byłem ostatnio na farmie i całkiem przyjemna lokacja. To jest w ogóle mapa z Ground War'a, trochę jak też ten kamieniołom. Też jest mapą z wojny naziemnej. Tą z bety dosyć dobrze znaną. Nieco może już wyskoczymy sobie, chociaż pewnie dużo ludzi też będzie lecieć. Ale cóż, zobaczymy, czy tutaj wylądujemy może tak sensownie. Zobaczymy, czy tutaj ktoś gdzieś leci ze mną. Fajne jest to, że za ludźmi lecą takie smuga, taki dym czerwony, więc od razu widać, no widzicie, tutaj właśnie takie smugi się pojawiły. To ja może zmienię kurs na port, sobie tu polecę. Bo tu może być coś ciekawego, bo ja jak mam ochoty się już na początku martwić o ludzi, chociaż patrzę, że też ktoś wszedł.
No bardzo niefajna sytuacja. Dobrze, tutaj się zlutujemy. Może coś będzie ciekawego. Dobra, tam wszedł gościu do tego kardaru. Na dachu? No niekoniecznie chcę na dachu. O, dobrze, udało się uniknąć dachu. Co my tu mamy? Amunicję do karabinów i kasa, kasa, kasa. Dobra, to kasa zawsze. Kasę chętnie przyjmiemy. Czy to w realu, czy tutaj. I co? Strzelba, amunicja, kasa. C4, okej. Strzelby. A, może jednak wezmę odłamkowy sobie. Muszę uważać na tego gościa, czy go tu nigdzie nie ma na pewno. W mojej najbliższej okolicy. Weźmy sobie tu spacją. No i to jest to właśnie, tak na pewniaka tu nie wchodzić. Bo nie chciałbym już na początku być zabitym, tam pokonanym. A mamy granat ogłuszający. Kasa, dobra. Och, mamy skara, bardzo mnie to cieszy. No dobra, jakieś tam uzbrojenie mam, z gołym tyłkiem nie latam. Ale może coś jeszcze. Uuu. O, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, kasa. A. O, jeszcze raz kasa. I dajmy sobie jeszcze pancerza trochę, bo to pancerza nigdy za dużo. To jest pytanie, czy to, co słyszałem, to był jakiś krok, czy nie? Pistolet. A właśnie, strzykawka z lekiem. Może to się przyda nam bardziej. Jak będziemy dostawać, nie za bardzo widząc skąd, to dzisiaj schowamy w krzakach i się uleczymy. No dobrze. Także mamy jakieś tam wstępne uzbrojenie. Możemy sobie jeszcze zobaczyć tutaj, co jest. Strzelba. Może strzelbę, bo mamy dużo do niej amunicji. No weźmy sobie na razie strzelbę, chociaż mówię, strzelbami aż tak dużo nie gram. Tu mamy skrzyneczkę. A nie, to sklep, przepraszam. Pakiet płyt z pancerza, wieżyczka. Nie wiecie co, nie. Trzeba oszczędzać te pieniądze. Weźmy tu amunicję, kasa jeszcze jest, no i do strzelby amunicja. Chyba przemieśćmy się może w kierunku strefy. Tylko pamiętać trzeba i wziąć to na uwagę, że mieć to na uwadze, że od farmy mogą być goście. Weźmy może na razie na strzelbę zmienimy. Gdyby ktoś gdzieś tu wyskoczył mi na blisko, bo tu gdzieś ten facet tak mówiłem lądował. Jezu, myślałem, że snajper to latarnia. To ja gdzieś tu lądował gościu i po prostu wiecie, nie? Tu mamy.
Tylko to weźmy amunicję, zawsze do Skara się przyda. Gdzieś tu był ten gość, lądował, nie wiem gdzie on do końca jest. Chyba gdzieś w tamtym był pomieszczeniu chyba, czy w pomieszczeniu w budynku. Gdzieś tam widziałem, że w tamtym rejonie gdzieś lądował. Idzie strefa.
Tracicie teren.
Pytanie, jak jest to daleko od strefy. Sporo. Strefa dopiero pod stadionem się zaczyna. W autobusie może coś być. Znaczy to już mam dużo czasu jeszcze do tej strefy. Wabik. A tu co leży? Jakie bronie leżą? Że mi się wydaje? To szkło po prostu pobite. Tak, to po prostu pobite szkło jest, dobra. Tak trochę wyglądało jak świecąca się broń. Mamy pojazd ewentualnie, jakiś kładzik chyba to jest. Tutaj na minimapie. Tak, to kładzik? Tak. Oj, w ciężarówce coś jest. Wiecie co, nie wiem, czy nie podjechać sobie bardziej w tą strefę. Bo jednak troszeczkę się boję, że tu gdzieś w tym mieście może być dużo ludzi, więc ja bym sobie stąd odjechał najchętniej. Tylko się nie zabił może gdzieś. Bo to byłoby nieprzyjemne na pewno. I w jakiś las. Ja nie mówię gdzieś tak daleko w tą strefę. No to przede wszystkim w strefę i w jakiś las. Ta strefa gdzieś tu pod stadionem jest. Zaczyna się, więc nie ma problemu jakby. Ale ja bym gdzieś w las, daleko od miasta, bo jednak miastom w Battle Royalach nigdy nie ufałem. Na pewno jedna osoba gdzieś tu siedzi, co najmniej jedna osoba gdzieś tu siedzi. Jesteśmy już prawie w strefie. Kurczę, nie lubię, nie przepadam za jeżdżeniem, bo słychać się strasznie. Tutaj trzeba minimapie ci widać, więc jest najmniejszy problem, że cię słychać. Tu gdzieś porzućmy sprzęt. Słyszałem strzały chyba za moimi plecami. No tutaj gdzieś chyba były. Więc tak ostrożnie się trzeba trochę poruszać. Tam jest jakiś gościu gdzieś. Dobra, pamiętać, że to mogą być trójki i na trzecie to są trójki. Jak już mówiłem wam, nie ma za bardzo możliwości przełączenia. Nie ma jeszcze innych trybów niż trójki, więc jak grasz sam, to masz ryzyko, że nagle może tobie wyskoczyć grupka trzech ludzi. Ale podejrzewam, że twórcy jeszcze nad tym popracują, więc to po prostu przejściowe problemy są. Chodźmy tam, tam jest sklep. Możemy stać na coś fajnego.
Gdzie słychać strzały dosyć intensywnie. Tylko nie wiem do końca, gdzie to może być. Nie widzę jej gdzieś na minimapie, także to gdzieś chyba daleko ode mnie. Znaczy, może nie tyle daleko, ale gdzieś w takiej odległości, że nie mam za bardzo, że jeszcze moja mapa ich nie wykrywa. Oho, mam farmę, tak się trochę dziwiłem, bo chyba to nie wygląda na zbyt polutowany. A no, chciałem zajrzeć, a z buta wjechałem. Tu co mamy? Dymny, a nie błyskowy. To chyba wygląda jak dymny. Kurczę, no nie wiem. A mam już maksimum amunicji na C4. Granat. A nie, to wabik jest, myślałem, że to zwykły granat. Ale chyba jednak to mi się bardziej przyda. Zwłaszcza do wyniszczania jakiejś tam grupki przeciwników. Chodźmy, wyskoczmy przez okno. Czy strefa w ogóle nie doszła, ta pierwsza? Się nie domknęła nawet. Oj, leci na las, ale to nie na mnie.
Sojuszniczy zrzut uzbrojenia w drodze.
To będzie ten zrzut, ale ja nie chcę tam go brać, bo kurczę, pewnie będzie tam duży ruch.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
O, jest typ, patrzcie na. Tutaj go trochę pogonię może.
Jeśli tu wygrasz, to wrócisz do służby na froncie.
Kurczę, no nie.
Jeśli przegrasz, to pożegnasz się.
Ech. No dobra, teraz musimy tu po prostu wygrać w tym gułagu i będzie dobrze.
Sprzątnij ich albo zajmij cel.
Dobra, wygraliśmy w gułagu. Nie ma tragedii. I to właśnie to, o czym wam mówiłem, że troszeczkę, że po prostu teraz po prostu od nowa jakby zaczynam. I muszę znaleźć po prostu jakąś pukawkę dla siebie. Może w kamieniołomie? To polutowane, ja bym właśnie polutowała też tamte domki. Gdzie ta moja śmierć była? Gdzieś tu zrzuty, bo ni tu. A, no tak. Tu gdzie była ta moja śmierć faktycznie. Tu raczej nikogo nie będzie może w tym kamieniołomie już. Przynajmniej nie powinno nikogo być.
To znaczy, że może być polutowany, co nie? Mocno. O, widzicie, snajperzy tu siedzi gościu. Na wieżyczce. Dwóch nawet. Holender, no. Nie odwracaj się, nie odwracajcie się. Nie, nie odwracaj się, nie odwracaj. Zobaczył mnie. Zobaczył mnie, zobaczył mnie właśnie. Zobaczył mnie, kurde. Teraz pytanie, czy zeskoczy po mnie, czy nie. Ule, mam luksusy, granaty jakieś. A mogę, kurczę, zdjąć te i z pistoletu trochę do nich postrzelać. Myślałem o tym. Mamy. Dobra, mamy to. Może nóż do rzucania. Faktycznie będzie lepszy. Na przykład tak będziemy chcieli wykurzyć tych gości tamtego miejsca. Nieźle, słuchajcie, to uzbrojenie. Nawet jak strzelba na te pomieszczenia tutaj całkiem przyjemny. Nie, no, nie chcę pistoletu, po co mi pistolet? Holender, rzucam te typy. Tu był karabin, tu. No właśnie, Scar znowu. Pytanie, czy możemy tu do niej gdzieś postrzelać stąd? Pewnie widzę w ogóle. Kurde, no. Tak fajnie bym tam... Te bronie tak leżą. Oj, oni już wiedzą, że ja tu jestem, więc też nie ma... Kurczę, głośniej trochę. Tu polutowane widzę te skrzynki. Na tej wieży siedzą. Pytanie, czy uciekli stamtąd, czy nie?
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Kurde. Dobra. A ja pancerza nie założyłem.
Bez sensu. Dobra, teraz. Będę do tej strefy uciekać pewnie. O, nie zabiłem się tam, dobra. O, tu ta strefa w ogóle idzie. O kurde, dobra. Czekałbym do tej strefy. Ach, kurde, no.
Dziś wróg wydarł nam zwycięstwo, ale wrócimy tu i dokończymy robotę.
Wiedzieli, gdzie ja byłem. Niepotrzebnie gdzieś tam, kurczę, no nie wiem. Gdyby się tamten nie odwracał, jak ja leciałem na tym spadochronie, to może by coś z tego było. Może by coś z tego by było, dlatego nie chciałem, żeby się odwracał, kurczę, bo potem tak naprawdę chodziłem już wiedząc doskonale, że oni pewnie wiedzą, że ja tu jestem gdzieś. Tak to by... Może by to inaczej wyglądało tak naprawdę. Ja cały czas krążyłem po tej fabryce z tą świadomością, czy fabryce, po tym kamieniołomie, że oni wiedzą, że ja jestem i to uważam, że nie było w tym jakiegoś takiego sensu. Cóż, moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że pomimo tych licznych przygód wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, wchodźcie na drugi kanał, Twittera, Twitcha, Instagrama, Facebooka. Zapraszam do dobrowolnego wsparcia. Wszystkie linki są oczywiście w opisie. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.